Oh shit. Here we go again.
No siema, zapraszam na My Winter Car, taki zwykły gameplay będzie grany. Zanim przetyram tą grę modami i zacznę nagrywać jakieś My Winter Drift, to chciałbym sobie normalnie pograć i to nagrać. Chata nic specjalnego tu nie ma, samochodzik jest taki zamiast busika. Trzeba go odśnieżać. No i jedziemy eksplorować tą nową mapę, nie? Tu ziom od przeglądów ma kawusie i można też auta klasycznego przegląd zrobić. Jest też dom starców, jest wuja.
Zamknij pizdę, bo cię
Jest jakiś ziomek. Jest chyba babcia, chociaż nie wiem. Jakiś typ, co cały czas pierdoli. Walę zawrotę, jadę oczywiście do Tejmo, a tu nie ma sklepu, nie ma stacji, nawet kurwa nie ma Tejmo.
To przypomina Białystok, kurwa, Leśna Dolina. Czy coś ci to przypomina? Przytmij, kur...
Na stacji jebałem się pół godziny, żeby zatankować tego grata. Później wybrałem się do oryginalnej chaty i po drodze się rozjebałem. No ale nie ma tego złego, przynajmniej szyba u Tejmo mi się nie zapisze, także wyruszyłem jeszcze raz, tym razem nieco spokojniej. Gdy w końcu dotarłem na miejsce, znalazłem rozjebanego busika. No smutno mi się zrobiło, więc poszedłem dziada opierdolić.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana.
Ale se przypomniałem, że siedzi w domu starców przecież. Obejrzałem sobie jeszcze mapę z lotu ptaka, ale w garażu nie ma żadnego auta ani żadnych części. Ale chociaż podnoszenie auta działa jak w My Summer Car. Wróciłem na stację, spisałem numer do zioma, co auto sprzedaje, wypłaciłem trochę cashu i kupiłem niezbędne produkty. Wróciłem na melinę, zrobiłem burdel, wypiłem soczek i rozpocząłem interes. Jeszcze przejrzałem tą gazetkę ze stacji, potem zadzwoniłem po samochodzik do typa.
Halo? No dzwonię po garaż ogrodowy. No dzwonię po garaż ogrodowy, kurwa!
I od razu się po tą furę wybrałem, tylko po drodze się rozpierdoliłem. Szybki resecik, wracam na tory. Jeszcze zajrzałem do Fletariego, bo ma nową furę. I to całkiem fajną. I jeszcze sobie zrobiłem zakupy przez ścianę. W końcu bezpiecznie dotarłem na miejsce. Okazuje się, że to ten sam menel, któremu w My Summer Car się drewno sprzedawało. Miał być samochód, a jest jebany trup. No to zacząłem ładować te graty do auta i oczywiście zdechłem. I to jak się okazuje, z odwodnienia. Okazuje się, że ta statystyka problem to jest uzależnienie od alkoholu i trzeba chlać, bo inaczej zdechniesz. Także przed następną wyprawą uzbroiłem się w piwerko, no i zacząłem grata na lince holować. Ciężko było tylko to padło ruszyć z miejsca, ale gdy już ruszył, to naprawdę szło fajnie. Normalnie się trzymał na drodze. Więc sobie już myślę, że będzie prosta robota, nie? Dopóki jebany grat mnie nie wyprzedził.
Kurwa, jak to jeździ! Kurwa, jak to się śmiga!
Wyjebało nas z drogi. Ja przez dziesięć minut nie mogłem stamtąd wyjechać, więc go w pizdu zostawiłem.
Dupnąłem se browarka, może dwa. Walnąłem w kimę. I następnego dnia traktorem. Tu już poszło bez problemu. Traktorek sobie świetnie radzi w zimę. No i jeszcze typ zadzwonił, żebym mu gówno wywiózł.
Oi meidän likakaivo olisi.
Dupnąłem browarka, polakierowałem samochód
Mi bomba!
i pojebałem troszkę drewna. Po czym rzecz jasna, zdechłem z zimna.
To jest dramat, kurwa.
Szybki resecik i wybrałem się do miasta po szlugi i paliwo.
Jaki piękny wieczór, kurwa. O, no i koniec.
No jeszcze mało co się nie rozjebałem, ale to tam. Ten jebany automat wciągnął mi dwie stówy od tak. Pojawiła się nowa karteczka z ofertą pracy. Kupiłem niezbędne rzeczy. I w pewnym momencie w chacie usłyszałem, że coś się...
Coś się...
Coś się stało, nie? Coś się dzieje za ścianą. A okazało się, że to sąsiedzi sobie urządzili tutaj libację, więc im trochę podpiłem. A później zacząłem wyzwaniać po części z tej gazetki, ale tylko dwie osoby odebrały.
Dzień dobry. Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko.
No i wyruszyłem do starej chaty, żeby jutro drewno sprzedać i spotkałem Sebiksa. Tak wygląda. Ma lampeczki, tył napęd i se zasuwa. Już myślałem, że jest tylko jeden, ale trafił się i drugi. Tak konkretnie z My Summer Car, ten z B M ki. I się we mnie wjebał. No i jadąc przez obwodnicę dostrzegłem samochód, który jest gdzieś w pizdu w pole wyjebany. No i stwierdziłem, że się tam wybiorę. Ubrałem sobie kurteczkę. A się okazało, że to tylko ten czerwony maluszek, co se jeździ. No i jadąc dalej oczywiście wyfrunąłem z trasy. Ale gdy w końcu udało mi się dojechać, porąbałem to drewienko, co ostatnio zacząłem. Wywiozłem to do zioma, zarobiłem sobie trochę kasy i od razu zacząłem planować, jak ją rozjebać. Odstawiłem przyczepę i chciałem wybrać się do Fletariego, zobaczyć co tam ma i jeszcze bimber sprzedać, tylko pieszo kilka taktycznych piwek wleciało. I wyruszyłem z heroiczną pewnością siebie. Wyjątkowo dobrze mi szła jazda, już myślałem, że zacząłem łapać te zakręty, ale skończyło się jak zwykle. Za drugim podejściem znalazłem jakiegoś ziomka, jeszcze się w niego wdupcyłem, bo się ciągnął i wyleciałem z trasy. No ale go zaraz dogoniłem i teraz to on się wypierdolił. A po chwili znowu ja. Podokręcałem coś do tego grata, wyfrunąłem znowu w kosmos i ogólnie ceny u Fletariego są takie, że tymi moimi pięcioma tysiaczkami to mogę sobie, nie wiem, pudełka powąchać może. A i znowu się wyjebałem.
No to się trochę zezłościłem się i pojechałem se jeziorem. Zapłaciłem jakiś syf, bimberek się już zrobił, więc go wziąłem do auta i tam resztę tych manatków do jego pędzenia, żebym se je miał w tej chacie z garażem. Dupnąłem sobie kawusie, pojeździłem trochę jak samobójca i uwaga, tym razem się nie rozjebałem, chociaż było blisko. Następnego dnia porąbałem drewno, bo chciałem mieć już pełną przyczepę, jakby typ następny raz zadzwonił, ale i tak musiałem niestety wczytać save'a. Bo wyjebało mi samochód w kosmos.
Mene säkin kotiin.
No ale halo, przyszły paczuszki z częściami, więc wyruszyłem do sklepu je odebrać.
Zamknij.
Jeszcze kupiłem niezbędne rzeczy, tylko że skolidowałem z tym ćwokiem.
Haista paska.
A później z drzewem. Ale wczytałem save'a i znowu się wyjebałem. A później zastała mnie śnieżyca. Fajny efekt, fajny. Tylko szkoda, że się później znowu wyjebałem. Kurwa! A jeśli chodzi o paczkę, to mamy wał korbowy, tylną klapę, deskę rozdzielczą. To tam poprzykręcałem, co się dało. No i tyle, nie?
Dość, kurwa, przebrała się miarka.